Siemanko, to jest Ragdoll. Ragdoll, który trzeba uderzać ludzi. Oni się w... Oni wypadną do, do nieba, a nie tak do nieba. O, no to to co zawsze. Nie. Bierzemy tego najlegendarniejszego. Epic Queen. Noc czy dzień, nie ma innego wyjścia. Aha. <gasps> What the... Dużo kasy dostałem. Gordon, Freeman, Gordon Freeman. Water teleport. Ej, water te teleport. Dobra, coś ich trochę po nie, po, pouderzać. Cześć, jak tam? <laughs> Jestem mniejszy od ciebie. Jestem kici, kici. Ja się chyba zrobiłem większy. Ti, o, ryba. Ryba mocy. Radio Z. Dziwna ryba. Atakuje. Minęła właśnie siedemnasta. Radio Z. O Jezu. Psst, quiet. Psst, quiet. Psst, quiet. Eh, psst. Dobra, robi się noc. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Jestem mniejszy od tego budynku. Minęła właśnie siedemnasta. Radio Z. Nawet teraz jest siedem, siedemnasta. Noc, dzień, nie ma innego wyjścia. W nocy w ogóle prawie nic nie widać. A w dzień wszystko. O, ć, burum, ć, duru. Nara. Chowamy się. Pokémon. Zna- nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Jestem schowany. Aha.
On chyba myśli, o ty oszukujesz. Nie, ja nie oszukuję. Ja idę. Ja idę już. Nara. No i przepraszam. To jest tak coś, jak za, y, też jest coś głupiego, że jak za mocno ktoś cię uderzy, jak za mocno się odbijesz, no, tracisz ja, jakiegoś itema. Ja cały czas trac, y, tracę włosy. Nie, mówię prawdę. No widzicie już. <laughs> Moje włosy. Gdzie poleciałem? A, poleciały do nieba te włosy. Zobacz, co mi zrobiliście. A ta ryba w ogóle Radio Z udaje. No. Nie udają. To, to nie, nie, to nie ja. Coś ci się śni. Coś ci się śni, że to ja. Co on tak poleciał w kosmos? Minęła właśnie siedemnasta. Radio Z. Moje włoski, nie. Znowu straciłem głupie włosy. O Jezu, kim ty jesteś, człowieku? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Mały Donald. To tak mówiono. Mały, ale głupi. Przeskoczę. Przeskoczyłem. Uniki robię. O, widzę kogoś tam. Widziałem kogoś tam. Aha, ten daje niezywego anioła. Coś tam próbuje sprawdzić, jakie to są testy. Ten, tamten myśli sobie, że będzie tą ragdura robić. Nie da. Ała! Co, co to było? Człowieku, wy nie potraficie grać? Super. Doskonały poziom normalnie. Baw się dobrze. Na trochę, ale no. Najważniejsze, że na trochę. A mogę, mogę kupić fish. Fish. Fish, fish. A ja chcę ten... Coś tam apple. A co daje ten apple? A nie, ja chciałem ten water coś tam. Ciekawe, czy w ogóle go zdobiję kiedyś. Kiedy zdobędę? Jak będę to milion razy grał, to na pewno zdobędę.
<laughs> A, to większość! Jesteś większość. Baw się dobrze. Na pewno będziesz... Głowa mu się... Coś, to, coś z tobą jest nie tak. Na... A jak te te latanie? Jak oni latają? Idź stąd. Jak oni latają? Ej, dobra, to ja biorę rybę. Fish. Fish more. Minęła właśnie siedemnasta. Pa, ja umiem pływać jak ryba. Wszyscy ryby. Co wami się dzieje? Ale powiem tak, jak zawsze idę na zjeżdżalnię, to zawsze tutaj jest okno. Właśnie rozwaliłem to okno. Jedź, będziesz mniejszy. Moc będzie nie z tobą. Jak to Janusz. Nikogo nie. No mówię, że tu zawsze się teleportuję. Boże, za to kupiłem milion złotych. Milion złotych chciałem, y, kupowałem ten całe miasto, a tu prosto idealnie na moją pułapkę. Już chyba wszyscy znają moją pułapkę. Minęła właśnie siedemnasta. Czy mogę to zniszczyć? Tak. Czy mogę to zniszczyć? Nie, nie mogę? Okej, to szkoda. Idziemy! <laughs> Ja jestem zbyt taki, no. Taki, taki, no. Ale nie, nie wiem, co się dzieje, kiedy tak idę. Normalnie jak stoję, to jest normalnie jak idę. Nie wygląda to podejrzanie. <laughs> Ta ryba. Ej, tutaj te duże oko, a tutaj takie małe. Minęła właśnie. Dlaczego nie mogę tu wejść? Unik! Ha, ha, ha. Ha, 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 no. I nie, dobra, idziemy.
Dobra, udało nam się. Dobra, to jest ostatni zjeżdżalni. Nie, zjeżdżalni nie testowałem przez. To, to jest najlepsza. To jest najlepsza ryba normalnie. Co stestować moje Z. Uuu, a Boże. Uuu, Jezus, slajd, tak nie wiem. Bubu. Jeb. A. Hmm. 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 On mnie naprawdę nie widzi. Chodź tu, rybo, rybousty, rybousty, rybousty. Lumpa, dupa, di, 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 dama na bami.